Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego nieprofesjonalnego cooking show. E, dziś zrobimy sobie takie domowe comfort foody. Dla tych, co nie wiedzą, co to comfort food, to jest, przynajmniej dla mnie, takie jedzenie, które ma nam poprawić humor, ma nam smakować, ma nas tak trochę otulić w jakiś gorszy dzień jak kołderka i sprawić, że po prostu się poczujemy lepiej z samymi sobą. E, także pierwszym przepisem, który zrobimy, to będą e, takie tosty premium, ja to tak nazwałam. E, będą dwie wersje dla tych, co lubią takie smaki typu gorgonzola z czymś słodkim i tak dalej. I drugi tost będzie taki bardziej klasyczny, typu tam serek, yy, dla tych, co jedzą mięso, szynka, czyli grzyby, więc myślę, że na pewno ktoś, każdy znajdzie coś dla siebie. Okej, pierwsze co potrzebujemy jest to chleb. Ja mam chleb tostowy, ale jeśli macie jakiś taki, wiecie, chleb na zakwasie, albo ogólnie jakiś taki po prostu lepszy chleb niż y, to, to lepiej użyjcie tego. Ja akurat tego nie mam w domu, nie chciałam kupować całego bochenka po to, żeby się zmarnowało, więc y, z- zrobimy z tym, co mamy. Ogólnie mówi Amelka z przyszłości. Yy, straciłam część materiałów z tego wideo i po prostu nagrywam część następnego dnia, także tak też będzie w tym <laughs> przypadku. E, więc ogólnie skończyłam na tym, że pokazałam chleb, więc y, pokażę Wam dalej, jak zrobić e, wspaniały tost z gorgonzolką. Jest on banalnie prosty, a naprawdę pyszny. E, Bierzecie sobie po prostu gorgonzolę albo jakiś właśnie ser camembert, brie, e, taki wiecie, pleśniakowy. I w sumie tu jest zasada im więcej, tym lepiej. Ale już wczoraj jadłam tego tosta, więc dzisiaj dam, dam mniej, bo dzisiaj też go <laughs> będę musiała zjeść, żeby się nie zmarnowało. Kroicie troszeczkę jabłuszka i to jest moim zdaniem must have. Tak jak mówię, to, te, ten tost nie jest dla każdego, to jest dla tych, co lubią takie właśnie połączenia smaków. Słodkiego, takiego sera pleśniowego. Daję tu jeszcze rukolkę i na drugą kropkę wylewam trochę dżemu porzeczkowego. I malinowy tu też się super sprawdzi. O. I, i jest tost. I em, zobaczcie, co dalej w, w dalszej części filmiku. Dobra, mam cebulę i czosnek i je obieramy. I cebulę kroję w łódeczki, tak to się chyba nazywa.
Ok, jak już y, cebula jest pokrojona, ja użyłam pół tej malutkiej e, i czosnek, to rozgrzewam patelnię i wrzucam tutaj te rzeczy. I czekam, aż cebulka się zeszkli. Następnie będziemy robić boczniaki, które dodamy do cebulki. E, możecie też użyć pieczarek, jeśli wolicie pieczarki, e, albo w ogóle zrobić samą e, tą cebulkę i czosnek i to też będzie super. Ja akurat lubię boczniaki, więc używam ich. Biorę sobie takie trzy, żeby na, żeby na tego tosta jednego, chyba, chyba tyle starczy, na pewno starczy, możliwe, że będzie za dużo. I myślę, że to jest ważny element, że jakby doprawiam te mm, boczniaki. Dodaję łyżkę miodu, sól i daję troszeczkę octu jabłkowego. Myślę, że też ocet balsamiczny by tu fajnie grał, no ale jeśli nie macie żadnego z tych octów, to myślę, że sok z cytryny będzie również bardzo dobry. No i mieszam te boczniaczki, żeby to dokładnie się wszystko połączyło. I grzyby razem z tą marynatą dodaję e, do rondelka. Jeśli nie jesteście fanami takich marynat, to po prostu możecie pominąć ten krok i po prostu podsmażyć cebulkę z pieczarkami albo cebulkę z boczniakami i też wyjdzie przepysznie. Dobra, i w trakcie jak nam się robią grzybki, to yy, daję na mm, tosty po prostu gołdę. Ja dam podwójnie, bo to mają być tosty premium. Ja daję tofu, ale myślę, że też dobrze by to smakowała szynka albo jej jakiś wegański odpowiednik. No ale ja robię to z tofu, bo nie mam takich rzeczy i odciskam tofu przez ręcznik, żeby nie było takie mokre. Daję tutaj. Ja używam tofu wędzonego, ale może być w jakiejś innej pysznej marynacie. I tu jak grzybki i cebulka się zrobiły, to dodaję grzybki i cebulkę. I zamykam tościka i przechodzimy do kolejnego etapu. Rozgrzewam patelnię, ale nie jakoś bardzo, bo będę dodawać masło i nie chcę, żeby się spaliło. Tego masła to sobie raczej nie żałuję. Ale może to być też na oliwie z oliwy, jak co tam wolicie. Ale jednak warto jest podsmażyć te tosty na, na, na jakimś oleju. Ja najbardziej lubię masełko. I teraz dodaję nasz tost z gorgonzolą. A.
I nasz tost taki bardziej klasyczny. Mm, bardzo ładnie skwierczą. I czekam, aż się po jednej stronie zezłoci. Ten ser się rozpuści, no tost się zrobi tostem i przerzucimy na drugą stronę. I widziałam taki trik, że jak się... A, jest taki trik, że na przykład jak chcecie bułkę stostować, czy właśnie chleb na oliwie czy maśle, to tak trzeba nią poruszać i wtedy się lepiej tostuje, ale to już jest za gorąco, więc tego nie <laughs> zrobię. Okej, i zapraszam na test smaku. Mmm, tościki, uwielbiam je. Ja sobie najpierw wezmę tego z gorgonzolką, bo ja wiem, że on mi będzie bardziej smakował. Mm. Ogólnie przed mm, nagrywaniem tego odcinka specjalnie zjadłam, żebyście mieli prawdziwą relację, a nie dlatego, że jestem głodna. No i próbujemy tego drugiego. Mmm. Mmm, ale on też jest pyszny. Myślałam, że on będzie gorszy, jest tak samo dobry. Ale ta cebulka. I super, tu pasuje właśnie coś wędzonego. Właśnie jakiś wędzony serek, wędzony tofu, czy jakaś taka szynka wędzona. Myślę, że to będzie w punkt. Mmm. No, ja jestem głodna, jem. Myślałam, że ten będzie dla mnie lepszy niż ten, ale oba są tak samo dobre. Pożarłam się ogólnie w palec, ale ta cena była godna tych tostów, które teraz już wyglądają <laughs> paskudnie. Naszym kolejnym przepisem będzie quesadilla. Mhm. E, I ona jest bardzo dobra. Ogólnie to są wszystkie rzeczy, które jem, jak mam ochotę zjeść coś dobrego i mam zły humor, więc naprawdę one są, są super, wszystkie te rzeczy. Kroję sobie paprykę, będzie nam potrzebna papryka. Powinnam mieć większą tą... Jak to się nazywa? Deskę do krojenia, ale nie mam, więc będzie tak jak jest.
Odcedzam też fasolę. Najfajniej jakby była czarna albo czerwona. Ale ja mam białą w domu, więc użyję białej. Odcedzam też kukurydzę. Ok, i podsmażam cebulkę. I jak ona się zeszkli, to dodaję resztę warzyw. I jak warzywa zmiękną, to dodam passatę. Zrobimy zarąbisty sos czosnkowy. Przeciskam dwa ząbki czosnku przez przyciskarkę. Dodaję cztery łyżeczki jogurtu, majonez, też cztery łyżeczki. U mnie winiar fitnessowy. Kroję i dodaję troszkę pietruszki. Do tego dodaję soli, pieprzu. I dodam jeszcze jeden ząbek czosnku, bo dla mnie za mało czosnkowe. Ok, warzywka już zmiękły, więc dodaję troszkę passaty pomidorowej, ale nie za dużo, bo chcę tylko, żeby tak ten sos otulał te warzywa. Standardowo sól, pieprz. I ja mam taką mieszankę przypraw Knorra, chili con carne. Eee, jest tutaj tak, chili, papryka, kmin rzymski, sól, czosnek, pieprz, oregano, pieprz cayenne, włókno grochu, więc po prostu dodajcie mniej więcej te przyprawy albo też jakąś mieszankę do takich dań meksykańskich. Jak warzywka nam się tu już wykańczają, to rozgrzewam patelnię obok i daję trochę oliwy z oliwek. Okej, i wrzucam tutaj tortilkę na tą oliwę. Jak ona tu się podpieka, to ściągam już zrobione y, warzywka. Daję tu na górę trochę mozzarelli.
O, i muszę zdecydowanie zmniejszyć gorąc, bo już tortilka trochę jest taka. Więc teraz test smaku z sosem czosnkowym. Mm. To jest jedzenie, proszę Państwa. O Jezu, ale dobre. Mm, ten sos czosnkowy jest najlepszy na świecie. Pyszne strasznie, ale wszystko wypada. Ale pyszne. Będziemy robili e, pad thaia i to jest taki ekspresowy pad thai i w sumie to koło pad thaia prawdziwego <laughs> nigdy nie stało, ale taki wiecie, ala azjatycki sos, coś takiego. Okej, znowu Amelka z przyszłości. Ja do e, tego pad thaia używam takiego makaronu pszennego, bo takiego azjatyckiego, bo akurat taki mam w domu, ale myślę, że dużo lepiej by pasował ryżowy. Ale użyjcie w sumie jakiego macie, jaki lubicie, takiego azjatyckiego jakiegoś. I zalewam go wrzątkiem i zakrywam talerzykiem. I niech on tu się z boku nam robi. Zrobimy sos do pad thaia, bo nie nagrałam tego. I do sosu potrzebujecie tak, ząbku czosnku, który przyciskam sobie przez praskę, trochę płatków chili, tak, nie wiem, trzy łyżki sosu sojowego, łyżkę octu ryżowego, ale to może też być po prostu sok z cytryny. W sensie, ja i tak dodaję właśnie sok z cytryny do tego sosu, to po prostu jak nie macie octu ryżowego, dodajcie więcej cytrynki. Okay, ja dodaję też ksylitol, ale możecie dać, nie wiem, miód, cukier trzcinowy, cokolwiek, co tak podbije ten słodki smak. I e, nasz główny składnik sosu, czyli e, masło orzechowe. Dlatego mówię, że ten makaron ob- obok pad thaia nigdy nie stał. Jest może trochę bardziej inspirowany, ale po prostu to lubię robić w domu i mi to smakuje. Więc dodaję właśnie trochę tego masła orzechowego, tak myślę, że z półtorej, y, trzy czwarte łyżki.
E, dalej stracę materiał i to Wam powiem od razu, co, co zrobiłam tam. E, podsmażyłam warzywa, wrzuciłam jajko, poczekałam, aż się zetnie i pokruszyłam trochę tofu, dorzuciłam do tego makaron, wlałam sos, poczekałam, aż to się wszystko ładnie połączy i przełożyłam do miseczki. Przepraszam, że tak wyszło, ale to wszystko mieszam. Nie wygląda to na razie zbyt apetycznie, ale jest apetyczne, możecie mi zaufać. I skrapiam to wszystko cytrynką, chociaż fajnie by było z limonką, ale limonki nie posiadam. Okej, i próbujemy pad thaia. Bardzo, bardzo dobre. Dobrze, a więc tym wspaniałym pad thaiem kończę ten odcinek. Jestem totalnie przejedzona, ale wszystko tak mi smakowało, naprawdę to są tak pyszne rzeczy. Więc musicie koniecznie jakiś z nich wypróbować. Napiszcie mi, jak Wam smakowało, co zrobicie. Standardowo również zapraszam na mój podcast i widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć!